Jezu, co to było?
Nasz składnik.
Pomylony w ogóle.
No. Ja naprawdę już jestem blisko.
To było dosłownie, dzieliły nas w zasadzie sekundy.
No.
Od tego, żeby tak po prostu to zniknęło, no.
No. No.
No, no zaspieprzyliśmy. To co, wracamy na obóz, nie?
No, chodźmy. Tam pewnie nie ma takiej ciemności, nie?
No nie ma właśnie. Oni ominęli sobie to miejsce.
Tam tylko były demony i nieustraszeni.
Znaczy były.
Demony nas nie
No chyba, że po prostu coś innego by pachniało, ale pachniało podobnie. Chodź tędy.
Chodźmy. Jeziorami.
Mhm. Las śmierci.
Nie, nie.
W ogóle czemu las śmierci? To był po prostu zawsze był zwykły las.
No. A my, czy my ich wzmocniliśmy, czy po prostu...
Wzmocniliśmy ich, przecież widziałeś. Chwilę po oblaniu przybyło ich tak o. A on nawet
Nie wiem, trzy chyba, nie wiem.
trzy cztery gdzieś. A z tego się nagle cała chmara zrobiła.
No. No.
Z czego połowa tej armii obstawiała wcześniej zamek.
Te chmury ciemności w ogóle.
No.
Ojej.
Jeszcze te chmury.
No. Dobra. Musimy się szykować na coś, no nie
No najpierw musimy wrócić do obozu. Do kla- znaczy do klasztoru.
No, tam tam jakieś, tam jakieś
Musimy iść po prostu naprzód.
Nie, co?
Wyjdziemy jakoś na to jeziorko pewnie.
Dobra,
Co ja ci poradzę?
szkoda ci.
A już mieliśmy normalność w zasięgu wzroku w zasadzie. Znaczy ręki. No i kur...
Dobra, ale w ogóle takich nawet demonów nie mieliśmy chyba nie wiem,
No właśnie nie wiem. Go się chyba nie da zniszczyć. Pamiętasz, mówiłem ci, on jest niezniszczalny.
może z matematyki czy jakoś lepiej.
Ale go tu nie ma, rozumiesz? On nam nie, poma- nie pomógł. To, że przysłał nam butelki wody, to wiesz.
No, tylko wydała się tyle, które nic nie
No i to jest tyle. A on sam gówno zrobił.
Powinien to przyjść do głowy.
Wiesz, jakby było prosto?
No. Teraz to...
Sami musimy sobie radzić. Sami się szykujemy na wojnę. Czyli tak, nasza dwójka, nieprzygotowana na nic, kontra cała armia demonów, nieustraszony, który może zrobić wszystko i chmura ciemności.
Zaczął. No, to cię.
Świetnie. Kolejny piękny dzień na tej ziemi.
No.
Jedyne, co mogłoby nas jeszcze uratować, to technika złotego liścia.
Ale to jeszcze nic nie.
Ale nawet, nawet, słuchaj, nie, nie, właśnie nie. Nawet, nawet nie, nie wiemy, jak, jak, jak ją wykonać.
No.
Jest tylko napisane, że taka technika istnieje i ona powstrzymała nieustraszonego i zamknęła go na wieki.
Poza tym nie wiemy, jak ją wykonać, poza tym nie wiemy, co mamy robić.
No dosłownie, nie wiemy nic.
Nasza bitwa na całą na armię demonów i w ogóle.
Siłę i nieustraszonego.
Na koniec to nie ma cały świat, kurde, i tak.
Została, został tylko ten malutki skraweczek gówna w zasadzie.
Została tylko tego mamusia tak naprawdę.
No.
Ale złoty mak to nie wiem, gdzie jest. Chyba nigdzie nie żyje i chyba w jakimś innym miejscu strzelił.
I... No uciekł po prostu, no.
No właśnie. To tak nam pomagał.
Taki, po... no, no, no.
Taki kozak był na początku.
A, ta, a on, to, to, to portki mu chyba spadły.
No.
Ale gdyby nie ten głupi składnik pomylony, to już byłoby wszystko okej.
No.
Moglibyśmy wrócić do grania w zbijaka, w siatkówkę. Mógłbym wreszcie znowu... Miałbym wreszcie... Mógłbym puszek w ogóle. Trzeba było go wysłuchać.
No. A to już nie nic nie nic nie mogę mówić, to jeszcze się koniec. No, na wojnę.
O ile my ją i tak nie, wygr- nie, nie wygramy jej. To jest
Ale przynajmniej spróbujemy, no nic już nie mamy do stracenia tak naprawdę.
jedyne mamy do stracenia. Życie i ziemię.
No. To znaczy z ziemią już mm, tak naprawdę jest po ziemi, tylko jeszcze tego.
Ma... Ale ten nieustraszony mógł dać nam jakiś ten... Moglibyśmy... Czemu on spokojnie nie chciał z nami spróbować? Na przykład, nie wiem, da nam żyć i wszystko, tylko że zbierze sobie tylko pół ziemi.
No właśnie.
Chociaż tyle, ale pewnie było, wyszłoby tak, że on by niby tak robił, nie?
Mhm. Mhm.
A wyszłoby z tego tyle, że on zwyczajnie w świecie by nas oszukał.
Mhm. No.
Jak ja nie lub... Jak ja nienawidzę magii. Gdyby nie Dawid, nie byłoby nas tutaj.
No.
Nie byłoby tego głupiego demona, nie byłoby tych demonów, tej głupiej chmury i nie straciłbym kota.
Tak naprawdę gdyby ten list tego, tego maga, gdybyśmy go nie dostali, to byśmy byli dalej w chmurze. I cały świat.
Ale kurde, a jeśli Złoty Mak podesłał przepis Dawidowi?
Nie.
Ja już nic nie, nie rozumiem.
Nie. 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 Dobra, teraz już już o No ale po prostu musimy się szykować. No nie możemy.
Nie wiemy w sumie jak się szykować.
No właśnie.
Co możemy?
Jeśli już to nie pokonamy.
Przynajmniej... Wiesz co? Nie wiem, czy ja się chcę szykować, czy po prostu...
Chcesz się poddać?
Właśnie nie wiem, chyba się nawet poddać. Może przynajmniej daruje nam za poddanie się życie. I zostawi nam ten skrawek i my nie będziemy mu wchodzić w drogę.
No. Chyba idziemy.
Ale z drugiej strony chciałbym jeszcze mojego kota zobaczyć choć raz.
No, naszych przyjaciół.
Ziemniaka, Dawida.
Nasza rodzina.
Dla mnie najbolesniejszą stratą jest mój puszek.
No.
Przecież to są lata. Pięć, sześć, w sumie to siedem lat.
No.
Siedem lat. Codziennie go widziałem. Jeszcze udało mi, jeszcze trafiłem na kota, który potrafi mówić.
Fajnie, no, no, no,
I, i wiedział, jak zniszczyć to wszystko.
Tak, tak naprawdę, tak naprawdę go nie wysłuchaliśmy.
On znał przepis cały czas.
Gdyby nie Dawid, to by się nie stało.
Nic by się nie stało. Jeśli, jeśli wróci normalność i jeśli jakimś cudem wygramy, to Dawid ma kategoryczny zakaz robienia jakichkolwiek magicznych rzeczy.
No.
Ja nie chcę mieć z magią już nic wspólnego.
Ja to mam go dobrze, ale nie wytrzymać naszym szałem.
Nasz, nasz ob... Znaczy to jest już, wiesz co? Nie mówmy na to szałas. To jest klasztor.
Obóz? To klasztor. No, chwilę odpoczniemy, nie?
Oj tak.
I będziemy się szykować.
Musimy usiąść.
No,
Nie, nie znalazł tego miejsca, bo ta chmura by tu przecież była już.
no.
A nie było jej tu, to znaczy, że nie wie jeszcze o tym.
Tak.
Nasza ostatnia deska ratunku.
Mm.
To to miejsce. Ja już mam dosyć, nie wiem jak ty.
Ja już nie wiem, co my będziemy robić.
Wiesz co? Ja mam lepszą propozycję.
Nie, no ja jestem ciekawa. Czekałam już nic.
To będzie nasz najprawdopodobniej ostatni posiłek, bo wy, wynik, z moich obliczeń wynika, że będą to już jutro.
Przed walką. Mhm. Przynajmniej
Mamy czas, dosłownie mamy jeden, dosłownie mamy jakieś sześć siedem godzin.
ja już ryby nie będę łowić, bo potem muszę, nie mogę być wykończony.
Szkoda też czasu na ryby.
No. To smacznego.
Dziękuję.